Siemaneczko! Z tej strony
Werka, aferka.
były już głowy Hagiego Łagiego. Były też głowy Brianków, głowy psów, głowy Pigi. Ogólnie dużo tych głów już było, dlatego dzisiaj będą wyjątkowo oczy. Ucieczka przed wielkimi gałkami ocznymi. Tak, nie przesłyszeliście się. Co oni jeszcze głupszego tutaj wymyślą, to ja już się nie mogę doczekać, nie? Ogólnie mamy tutaj siedem poziomów, w tym chyba siódmy to jest walka z bossem, więc powinnam chyba w jednym odcinku tutaj się zmieścić. Tak więc wskakujemy tutaj do dziury pełną oczów, oczu, oczu, oczodołów? Oczu w oczu, nie wiem jak to się już odmienia. Dobra, chodźmy tutaj za strzałkami, pewnie tego nie możemy dotykać. A wy w tym czasie możecie mi napisać w komentarzu, jaki macie kolor oczu. Ja mam ogólnie niebieski, skakujemy po drabinie.
Moja drabina!
Adriana, tu już oczy atakują mnie, jak to źle wygląda, to jak takie usta trochę wygląda. Dobra, to wymijamy, to jest pierwszy poziom, więc dosyć prosty, nawet sobie przejdziemy tutaj pod. Oj! Woda, ale tu mi się Riku utopi. Riku, nie możemy nurkować. Nie, no dobra, żartowałam, nurkujemy. Jak ja pływam, to i ty pływasz. W ogóle zrobiłam tutaj w Robloxie koszulki. Pierwsza mi nie wyszła ogólnie, ale zrobiłam właśnie takie, jak mam w sklepie na werka aferka kropka p l, więc jeżeli macie ochotę sobie tutaj zakupić w Roblox, to serdecznie zapraszam. Mój nick już znacie, werka aferka, tylko pisane przez dwa V. Oj, tu po polsku coś jest napisane. Wyczuwam nowe zagrożenia. Czy jesteś gotowy? Nie, nie jestem gotowa. Nadal masz energię? Nie mam energii, bo nie wypiłam kawy. Jest mi trochę przykro. Tak bym się kawy napiła przed nagrywaniem. No i co? Jest oko. To oko jest szybsze niż pierwsze, ale nie może skakać. Ale ja mogę skakać, więc ja mogę je przeskoczyć. <laughs> Ha, ha. Ej! Ha, ha, ha. Ugryzło mnie w tyłek. Oj! Oj! Co tu się dzieje? Coś się zaświeciło. Jeśli nie jesteś wystarczająco szybki, aby dostać się za nim, użyj jednego z okopów. Aha, tutaj te okopy. Nie, no zdążymy, prawda? Tu chyba musimy stanąć. O, patrzcie, laserami strzela oko. Gdzie teraz? Tutaj chyba, tak? Za tą białą ścianę. O, i mgła mnie wciągnęła. I co teraz? Poziom drugi. No nie było tak źle w tym pierwszym. Jesteśmy teraz w drugim poziomie. Zobaczcie, Gazolin jest ze mną. Jest w kolorze białym lub czarnym. Co tam się dzieje? Coś tam przeleciało i teraz nie mogę wskoczyć. Może w inną dziurę spróbuję wskoczyć. Nie, to, to jest zablokowane. O! O, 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 o! Co tu się dzieje? Oj! Oj! Oj, zmiecie mnie zaraz ściana! Dobra, nie zmiotła. Co tu się dzieje? Jakiś kręciołek jest, tylko ja tu utknęłam teraz i nie mogę stąd wyjść. Ja chyba coś nie tak zrobiłam. A nie, dobrze. O nie, i tu oko się zablokowało! Oh no! To chyba musimy odnaleźć jakieś przejście, tak? Tajemne. Więc musimy się kręcić razem z tymi drzwiami obrotowymi, nie? To jak w galerii są drzwi obrotowe. O, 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 przejście! Huh, zdążyłam. Jestem na checkpoincie. Boże, jaka głupia gra. A, oko! Drewniane oko! Ej, ono spadło. Czemu ono tu spadło?
No i co, nie możesz dalej przejść? Nie, żartowałam, jednak możesz. Nie chciałam cię zdenerwować. Czuję się obserwowana w tej grze, nie? My musimy chyba tutaj na górę wejść, po tych schodkach. Ja ich nie zauważyłam w ogóle. Dobrze, że tu inni gracze są, to, to chociaż mi trochę podpowiedzą. A ja mogę wskoczyć na to oko. Oj! Ono tu w ogóle się przebija. Ale nie może nas zaatakować tutaj. Zobaczcie, ja tu stoję i nic mi nie robi. Jednak robi! Kolejny checkpoint. Wielka fioletowa plama. Tu mamy kolejne oczka, które już gonią. To te są takie lightowe, te oczka. Idziemy dalej. Tam już czeka na nas pułapka. O, ale my je wykiwamy trochę, na skróty pójdziemy. Oj, czekajcie, duże oko nie widzicie, gdy jesteś na dole. Co, kolejna jakaś konkurencja będzie. No co mnie zabiło tutaj? O co tu chodzi? Okej, czyli tam się oko pojawia wielkie, więc musimy być tutaj na tych dolnych pypciach. Albo za ścianą, no. Dobra, poczekajmy tutaj, nie wychylajmy się. O, pojawiło się oko, fajnie. To teraz możemy przejść chyba. Oj. Level trzeci już mamy. My mamy tutaj siedem poziomów, więc fajnie, fajnie. Nie chodź po kwiatach, bo poniesiesz konsekwencje. Naprawdę? No i co, deptam te kwiaty i się nic nie dzieje! Żartowałam, jednak się dzieje! <laughs> Jaka to jest głupia gra. Ej, to co tu się stało? Czemu on zanurkował pod ziemię? To są oczaki w wersji farmerskiej. Ja wiedziałam, że to będzie śmieszna gra, nie? Oj, na dole są jakieś... Oj, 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 oj! Zmiotło mnie i gdzie ja mam uciec teraz? Może tutaj... Nie, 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 nie! O, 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 gdzieś weszłam. Ale nie wiem, jak stąd wyjść. Co, ja coś nowego odkryłam chyba, patrzcie. Już skacze jakieś oczko drewniane. To jest sztuczne oko drewniane. No proszę mnie zostawić tutaj. Nie! O! Dobra, jestem, mam checkpointa. Tam są jakieś kolejne oczy. I ktoś chyba trafił razem ze mną do tego pomieszczenia. O. Poczekamy, niech sobie przejdą na spokojnie. Mi się nie spieszy. Oj, teraz mi się spieszy. Siema. Widzę, że też tu za karę trafiłaś. Fajnie. Przynajmniej mam towarzystwo. W którą stronę ja mam biec? O, skoczyłam! Dobra, chodźmy tu, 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 tu. Po drabinie Adriana. Strzelające oczka. Aha, czyli musimy tak wykiwać trochę. No czemu na Brianki się dało skakać, a na te oczy nie da rady, bo zabiera życie. To jest niesprawiedliwe. O. No nie! I co ja mam od nowa zaczynać? Dobra, jestem. Idziemy dalej. Zostaw oczko, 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 nie, więcej oczków. O nie, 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 nie. Tutaj? Dobra, lecimy. Widzę kolejnego checkpointa. Czy ja jestem naprawdę na jakimś chyba poziomie, na którym nikogo nie ma? Bum, aż cztery sekundy. Na co ja mam cztery sekundy?
Aha, czyli ja się muszę chyba schować tutaj w ścianie, tak? Bo inaczej mnie zobaczy to oko. Dobra, lecimy teraz do kolejnej ścianki. To jest trochę jak w tej grze z tsunami, że trzeba się chować za ścianą. Riku, dlaczego ty się wychyliłeś, co? Oko cię zobaczyło, nie możesz tak, musisz się trzymać blisko mnie. Okej, lecimy. A nie, jeszcze tutaj, chyba nie zdążymy. A może byśmy zdążyli? A nieważne, lepiej bezpiecznie to przejść. No co? Nie zapomnij o tej grze, pracuję sam i jestem gotowy, aby usłyszeć sugestie w mojej grupie Roblox. No na razie jest zabawnie, tylko dlaczego znowu ja mam zaczynać od pierwszego poziomu, na którym ja skończyłam? Czwarty mogę wejść? O, dobra, jeżeli pominęłam jakiś poziom, to przepraszam was z góry. Idziemy do czwartego, bo nie jestem pewna, ale chyba ten trzeci pominęłam. Tu mamy oczy, które strzelają laserami. <laughs> Trochę jak takie miecze świetlne z Gwiezdnych Wojen to wygląda. <laughs> O nie, zobacz. <laughs> To jest tak głupie, że aż śmieszne. O nie, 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 nie. Dobra, przeszłam. Nie pocięło mnie. Nie wiem, w jaką ja ostatnio tak głupią grę grałam w Roblox. O co tu chodzi? A tu musimy poczekać na wagonik, bo inaczej spadniemy chyba z tych torów. Tak jest przynajmniej to rozpisane. Ja będę pierwsza. Ja. No co? Co? O, we dwójkę można siedzieć, dobrze. Już myślałam, że mi tutaj zajęła wagonik. Co z tym wa- O, ten wagonik spadł! Biedny! On miał przed sobą całe życie, a tak został biedny strącony. Ale wbrew pozorom te gry na przykład z tymi głowami mi się podobały. Były takie nawet właśnie... O, dobra, jest wagonik! Szybko, lecimy! O nie, odjechał. Poczekamy chwilę. A co mnie zabiło? No bo nie! Poczekaj na mnie! O! Zdążyłam. Dobra, teraz do kolejnego. Prawie spadłam znowu. O co tu chodzi? Czemu ja ginę? Znajdź odpowiedni moment, aby dostać się na wózek bez patrzenia. Bo tam się oko pojawia, okej, już kumam. Czyli musimy tutaj poczekać za każdym razem, aż się oko pojawi. No, jest, patrz, dobra, to teraz możemy iść. O, ledwo zdążyłam. A, tu jest przejście, fajnie. To nie musimy już tam czekać. Ktoś czeka na ciebie na etapie piątym. Możesz zabrać ze sobą kilka osób, aby rzucić mu wyzwanie. Gram z jakimś minionkiem. Nawet ma banana zamiast głowy. Ale fajnie. A nie, to jest nie minion. Miron trzy dwa sześć trzy dwa pięć. Co to jest? Gammaje? Gammaje? To jest jakieś oko? Bog, Bóg? Nie wiem. Demoniczne oko! Ale przynajmniej muzyczka się fajna zmieniła. Taka do walki idealna. Tylko ja nie dostałam żadnej broni, więc jak ja mam się tu bronić? O, tu rakiety! Rakietami w nas strzela oko! To to ja nie, nie pisałam się na taką walkę z bossem, a to to jest bez sensu. Dlaczego ja nie dostałam żadnej broni? Jak ja mam się bronić w tym momencie? Jedynie muszę unikać tych rakiet.
Nie! I się rozwaliłam! Nie zauważyłam tej rakiety. I co teraz? Ja mam powtórzyć poziom? Chodź tutaj szybko, szybko! Ja nie chcę być sama. Och, dobrze, przynajmniej mam koleżankę, bo ja nie chcę sama w to grać. W ogóle gdzie jest ta, ta koleżanka, z którą gram? Dlaczego jej tu nie ma? Czy ona już zginęła? O! Pokonanie! Nie! Co to za rakieta? O! Jeszcze jedna rakieta. Ale tu jakiś teleport się pojawił. Oczko pokonane, demoniczne, tak więc idziemy do kolejnego poziomu, czyli level szósty. Wskakujemy tradycyjnie do dziury. I mamy dwie strzałki. Zieloną albo czerwoną. Czerwona prowadzi tutaj do tych czarnych oczów, więc chyba nie chcę tutaj iść. Chociaż tam ktoś poszedł, odważnie. Czy to jakiś skrót jest? Nie. Po prostu padł. Tak więc nie będę ryzykować, idę tutaj za zieloną strzałeczką. Co tu się dzieje? O, czekajcie, podpowiedź mamy. Złote oko pojawia się co dziesięć sekund. Zwykle nie masz czasu, aby przejść przez cały kurs. Po bokach jest kilka ukrytych miejsc, w których możesz poczekać i uniknąć oka. To poczekajmy na to oko, bo ja chcę je zobaczyć. I mamy dziesięć sekund. O, jest! Dobra, mamy dziesięć sekund. Mm. Dobra, i po bokach, tak? Możemy się tutaj skryć gdzieś, gdzie nas nie zauważy, niby. O, jest! Dobra, lecimy dalej. No nie wierzę w siebie. Dobra. O, o, o. Udało się. Poziom ostatni, czyli poziom siódmy. Czy to jakaś będzie walka z bossem? Yy, nie? To jest jakiś wodny poziom. Oj! Coś tu pływa. Czekajcie, bo to są przeszkody jakieś. Musimy je chyba przeskoczyć. Jesteśmy w ogóle pod wodą! Okej, czyli tutaj byli ci farmerzy znowu, gdzie nie można ich kwiatków dotykać. Dobra, będę pamiętała już. Czyli nie wchodzimy tutaj na ich platformę, bo się zdenerwują! No ale nie dotknęłam twojej platformy przecież, gościu! To jest naprawdę ciężkie. Dobra. Jest checkpoint. Huh, udało się. Co tu się dzieje? Jestem na plaży i oczka się opalają na leżakach? A to jest ratownik, oczko. Dobra, płyniemy dalej. Kręci mi się w głowie. Ej, chyba mi się uda. Albo w drugą stronę płynę. Level ósmy. To tu jest więcej poziomów? Co tu się dzieje? Co to za karuzela? <laughs> Jakby Milusia Klaudusia w to zagrała, to już by jej się przypomniało to, jak ja się wywaliłam na takiej karuzeli. O nie! <laughs> Zaczynasz sześć sekund przed niebieskim okiem. Szybko. Oj, czyli to jakiś wyścig jest. Co się dzieje? Coś, co, co, co się dzieje?
Czemu nie, nie mogę zacząć wyścigu? O! Udało się. Lecimy! Albo płyniemy po jakichś kanalizacjach dziwnych, tylko ta kamera przeszkadza! Okej, czyli tutaj trzeba zaczekać, aż to oczko się pojawi na starcie i dopiero wtedy możemy zacząć wyścig. Dobra, to płyniemy w takim razie. Oj, nie wiem, którą drogę wybrać, więc popłyniemy prosto. Dobra, teraz tu. Sobie przybliżyłam na maksa tutaj postać, żeby lepiej mi się pływało. Tutaj do góry. Ojej, ja. Nie, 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 nie. Te niebieskie potwory też się pojawiają. Wow! Ale nie ukrywam, że ktoś się postarał tutaj z grafiką, nie? Naprawdę jest całkiem okej. Przyjemnie. Dobra, tutaj do góry musimy się wynurzyć chyba, tak? No nie! Prześcignęło mnie! Ale niesprawiedliwe. To jak tu się przyspieszyć inaczej? Chyba się udało w końcu. Ale ja już nie byłam pewna, czy mi się udało. Po prostu tak się skupiłam i wpłynęłam i się udało. Dobra, tutaj trzeba znowu graczy zebrać i chyba to będzie już walka z bossem. W rzeczywistości Królestwo Oczu jest pod kontrolą Felip Eye. Uratuj oczy. O, coś dostałam. Miecz dostałam! Szkoda, że nie miecz świetlny, by było zabawniej. Z kim mamy tu walczyć? Z Briankiem? Ale nie ma Brianka. Ale widzę go tutaj, że to będzie Brianek. Jest Brianek! <laughs> Takiemu imię nadaliśmy, więc to jest Brianek, tak? No i jak ja mam go pokonać? Oj, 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 małe Brianki latają! Oj, oj, oj! To nie będzie takie łatwe chyba. Czekajcie, podejdę do niego. Aaaa! Nie, do lawy wpadłam! Czekajcie, skaczę. Nic mi nie jest. Ale chyba jest, bo tracę życie. Nie poddaję się, spróbuję jeszcze raz. A co mi tam? Brianek się uzbroił w oczy, więc możemy zacząć bitwę. Tylko tym razem, żebym ja nie spadła. No halo, chodź tutaj. Tutaj. Nie, co to za lasery? Mm. W sumie jakbym grała z innymi graczami, by było lepiej, wiecie? Dobra. O nie, oczko, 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 zostaw! Dobra, spróbujmy go w tej lawie utopić, co? O! Spadł! Spadł! Się udało. Dobra, idziemy na Brianka w takim razie. Mm! Nie, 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 nie. Bo jak już wpadnę do tej lawy, to już koniec będzie. Ale mu powoli to życie schodzi, nie? Dobra, cofa się, czyli będzie jakiś atak chyba. Jest atak Brianków znowu. <laughs> Chodź tutaj. Wstawaj do wa- Nie! Wierzę w siebie, no strącił mnie. Czy ja jakoś mogę z powrotem wrócić? Ale chyba nie. O, jestem, jestem. Wstawaj, wstawaj. Dobra, wstałam. Udało się.
No gin, gin, gin. A nie! Znowu ten głupi robocik się pojawił! Please, spadaj do tej lawy. Nie, do lawy miałeś spaść, gościu. Nie wierzę, pokonało mnie. Słuchajcie, próbuję ostatni raz to przejść, ale jak mi się nie uda, to się poddaję. Niestety samemu jest dosyć ciężko to przejść. O, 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 dostałam, dostałam. Bijemy go. Nie, no to jest jakiś żart, naprawdę. No niestety nie udało mi się pokonać końcowego bossa, bo cały czas spychał mnie do lawy. Próbowałam trzy razy, do trzech razy sztuka, niestety mi się nie udało. Ale jeżeli gra wam się podobała, to zostawcie tutaj bardzo dużo łapeczek w górę. Ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!